Chciałem sprzątać śmieci i robię
Ostatnio
Jestem po prawej stronie zarządu.
Nie,
A to jak dawno już?
Nie,
Jak to mieli
Nie,
Okej. Jakieś jeszcze
Nie,
Znalazłem jakiś numer z Trzebini do
No to
Wozu.
A
Ale tam nową koło
6.
I tak tylko, żeby przypomnieć sobie trochę zwiady duchowej. Za 30 metrów 70. 32, 3. Wracam pamięcią na koniec do
6.
Pamiętam, czyli jedną droga
6.
Nie oglądałem tego, ale muszę to zrobić, bo przypomnieć
6.
Te dodatki takie było
6.
Na dole, to
6.
Jakiś na dole.
6.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego nie Klękam z radością o krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, to zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. O godzinie 10 ujrzałam oblicze Pana Jezusa umęczonego. W tym mi Jezus powiedział te słowa: Czekałem na Ciebie, aby się podzielić cierpieniem, bo któż lepiej zrozumie cierpienie moje, jak nie oblubienica moja. Przeprosiłam Jezusa za swoją oziębłość, zawstydzona, nie śmiejąc spojrzeć na Pana Jezusa, ale sercem skruszonym prosiłem, aby mi Jezus raczył dać jeden dzień z korony swojej.
Jezus odpowiedział mi, że da tę łaskę, ale jutro, i natychmiast widzenie zniknęło. Dziękujemy Ci, Panie, że pomimo swej wszechmocy potrzebujesz nas, naszego udziału w Twojej misji, że to Twoje pragnienie także jest Twoją łaską. Potrzebujesz naszego trudu, cierpienia, wiary, ufności. Dziękujemy Ci, że tego nas uczysz <clears throat> w tej godzinie miłosierdzia, bycia prawdziwie Twoimi uczniami, z Tobą złączonymi. Ufając w to pragnienie Boże zbawienia każdego człowieka, zawierzamy Ci całą ludzkość. Prosząc zwłaszcza o ustanie wojen w strefie Gazy, w Ukrainie, w tylu innych miejscach ziemi. Prosząc, aby Twój duch wygaszał źródła nienawiści, pogardy wzajemnej między ludźmi, fałszywych ideologii, które niszczą prawdę o życiu człowieka. Powierzamy Ci Kościół, aby Twój duch go odnawiał, uzdalniał do podejmowania misji, którą mu dajesz w świecie, by Twoi uczniowie stawali się dla tej ziemi światłem i solą. Modlimy się za rodziny, szczególnie na bliskich. Prosimy, aby Twoja miłość je ochraniała, strzegła, prowadziła. Powierzamy Ci tych, którzy potrzebują miłosierdzia przez chorobę, cierpienie, przez stan duchowego upadku. Modlimy się za dusze konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca, Stworzyciela nieba i ziemi, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł.
Wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, <clears throat> dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu, Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość. Przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas, świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy byli godni przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową. Moja wina, moja wina, bardzo wielka. Przeto błagam Najświętszą Maryję, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mną.